Hej, hej, z tej strony Batrideer, witam was w już ostatnim odcinku z serii Skryptowanie od podstaw. Jest to konkretnie siódmy odcinek z naszej pięknej serii i dzisiaj skupimy się głównie na eventach. A więcej o eventach opowiem wam w Roblox Studio. A może na początku zacznijmy, czym w ogóle są takie eventy. A eventy to jest coś takiego, że one pozwalają nam zarządzać właśnie naszym światem w sposób taki, powiedzmy, dynamiczny. A więc na przykład teraz też się wywołuje event, ponieważ stoję na, powiedzmy, tym klocku i on się wywołuje event e, touch, czyli do, dotknięcie czy tam dotykanie, bo ja właśnie stoję na tym klocku i go dotykam. A wszystkie nasze tutaj eventy możemy zobaczyć w zakładce View i zakładkę Object Browser. I tutaj po lewej stronie mamy wszystkie nasze rzeczy, które są na naszym świecie, a tutaj bardziej po prawej stronie mamy nasze wszystkie e, funkcje oraz eventy. Te tutaj z tym piorunem to są eventy właśnie, a wszystkie inne to są funkcje. O funkcjach już mówiłem w poprzednim odcinku, także jeżeli go, widzu, nie widziałeś, to zachęcam cię do obejrzenia. I gdy znajdziemy tutaj naszego parta w naszych tutaj obiektach, to będziemy mieli event touch, czyli ten, który się przed chwilą wywołał. A gdy znajdziemy sobie na przykład taką zakładkę Players, to w eventach mamy coś takiego jak Player Add, czyli jak tutaj sobie w to klikniemy, to tutaj mamy opis tego. Czyli odpali się wtedy, kiedy gracz dołączy do naszej gry po prostu. I my sobie wywołamy ten event, dlatego musimy sobie stworzyć serwer, e, dlatego musimy sobie stworzyć skrypt w server script service i żeby dostać się do, nas do naszych graczy, to musimy dać sobie game, potem kropkę i players. I teraz jak stawimy kropkę, to będziemy mogli sobie wywołać jakieś tutaj eventy. Ja sobie, tak jak mówiłem, wywołam event player add. Tutaj nawet macie opisane, co, co ten event robi. I także gdy napiszemy sobie nasz, y, naszą nazwę tego eventu, to musimy sobie dać dwukropek, connect i function, żeby właśnie nam się to e, wywołało. I po function sobie dajemy end. A, no i jeszcze w tym nawiasie musicie sobie dać powiedzmy player. No i powiedzmy zrobimy coś takiego, że gdy gracz dołączy na, do naszej gry, to wyprintuje nam na naszym outpucie, że właśnie dany gracz dołączył. Czyli gdy, żeby to zrobić, to musimy tutaj sobie do nawiasu dać player i w nowej linijce sobie napisać print. I tutaj dajemy nazwę naszej tutaj, e, tą, którą tutaj wpisaliśmy, czyli w moim przypadku player. I teraz musimy dać name, żeby nam wyprintowało nasz nick po prostu, a nie żeby nam cały model wyprintowało. Tak chyba w ogóle się nie da, żeby nam wyprintowało cały model. Dwukropek standardowo dajemy i teraz piszemy, co właśnie ma nam wyprintować. Czyli powiedzmy dołączył do gry. I teraz gdy dołączę do gry, to powinna się wyprintować moja nazwa i dołączył do gry. Czyli Batrideer dołączył do gry. I uwaga, tak się stało. Tylko że tutaj nie ma spacji. A więc tutaj dajemy sobie spację i powinno być git już. O, i mamy Batrideer dołączył do gry. I tak oto wywołaliśmy nasz pierwszy event. Ok, teraz sobie stwórzmy może parta i sobie powiększymy trochę go. I gdy wejdziemy w naszą listę tutaj eventów albo funkcji, można to tak powiedzieć, i wyszukamy part, to będziemy mieli tutaj nasze wszystkie funkcje, no i eventy, jakie można wywołać. I można wywołać touch. I my sobie właśnie wywołamy ten event. Czyli dajemy sobie skrypcik. No i na początku trzeba zdefiniować naszego parta, żeby nasz, nasza gra wiedziała, co chcemy zabrać. Czyli wpiszemy local równa się workspace, nie wait, tylko workspace. Równa się workspace, kropka. I tu dajemy sobie po prostu part, kropka touched, czyli naszą, naszą nazwę eventu i connect function. I oczywiście musimy dać taki nawiasik i enter. I możemy sobie dać tutaj powiedzmy x i tutaj możemy sobie dać if x then, czyli po prostu gdy to się wykona, to przejdzie po prostu dalej. Że jak to będzie wykonany ten x, czyli to gdy nasz part zostanie dotknięty, to po prostu pójdzie dalej. Czyli wykona to, to co tutaj teraz napiszemy. Czyli print powiedzmy siema. I gdy dotkniemy naszego parta, to powinno nam się wyprintować siema. I czy tak się stanie? I uwaga, tak się staje. Jak widzicie, cały czas nam się printuje siema. A więc okej, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, wbić na Instagrama, Discorda e, i na grupę na Robloxie. Wszystkie linki macie w opisie. No i trzymajcie się. No i siemano!